Po powrocie z Kaługi nas wszystkie, ile nas było, wszystkie zostaliśmy aresztowane. I to w ciągu jednego miesiąca. Nowy rok, w każdym razie Sylwestra, spędzałyśmy w więzieniu. Mnie aresztowali, tak. Już było po wybuchu w tym strasznym Wilnie, kiedy wszystkie okna w więzieniu wyleciały.
A co się stało?
Coś gdzieś na trakcji kolejowej, towarowej wybuchło. <clears throat> Nie wiem do dziś dnia, co to było. Zrobił się ogólny przeciąg, bo to tak, wiesz, my siedziałyśmy w takiej dużej celi, w której od czasu do czasu wszystkich tam wrzucali jak do worka i potem robili, jak to się nazywało? Więźniowie mają swój taki, wiesz, język.
Mhm.
Re, rekisz czy bekisz, czy coś takiego. No i on potem robi z tych, z tam ponad dwieście kobiet siedziało. Porobili mniejsze grupy i wyprowadzali do już cel takich, że cela miała, była przeznaczona dla jednego więźnia, a nas siedziało dwadzieścia to najmniej, a czasem i dwadzieścia cztery. I to tak, wiesz, jedne głowy po tej ścianie, drugie po tej. I tak na zmianę my się kładziemy, wyciągamy nogi, <clears throat> a tamte siedzą z brodą pod głową, z nogami pod głową. I tak, wiesz, i znowu, no, panie, znów zmieniamy się w ten sposób. Bardzo tam było w tej celi, gdzie byłyśmy, <clears throat> bardzo nas dużo było. Tam spotkałam pierwszy raz Hankę Roszczycową, Adę Pokleską i była taka dziewczyna, ja nie pamiętam, to już była nawet mężatka. Ja ją poznałam w Rzeszy, u Roszczyców.
<clears throat> Ona miała pseudonim Dudek chyba. W każdym razie Hanka i Ada Poklewska nazywali ją Dudek. Już potem spotykałyśmy się w Gdańsku do Dudka. No to chodźcie do Dudka. I w tych celach dużych to można było spotkać wszystkich znajomych, nie wiadomo kogo. I nieraz było bardzo śmiesznie, bo te okna wychodziły na ulicę Pańską, na, przy której mieściła się brama więzienna. Jedna z bram, bo tam było więcej, ale ta główna, którą wprowadzali. <clears throat> No i rano zawsze dawali taką blaszankę od, po konserwach amerykańskich. <clears throat> Właśnie. Oni wygrali wojnę na tej konserwie. To dostawali, pyszne były te konserwy, wiesz, wieprzowe. Bardzo. Świnna tuszonka się nazywa. I na każdej puszce były taki wianuszek z flag amerykańskich. Także to też jest historia, bo my z tych flag wycinałyśmy gwiazdki, jak nam kazali przyszyć do czapek. I nosiłyśmy gwiazdki z amerykańską flagą. Blaszankę tej od, po konserwach wody wrzącej rano. Więc po pierwsze, blaszanka była gorąca, że nie można jej wziąć do ręki. Więc każda już potem była przygotowana na to, że trzeba mieć coś grubego, żeby to wziąć przez okienko to w drzwiach. No a potem trzeba było z tą blaszanką przejść do kąta, w którym stało ogromne takie naczynie, co się nazywało paraszka, gdzie się robiło siusiu, a jednocześnie służyło za umywalkę. Ale nie myłyśmy się tym, tylko jedna drugiej z tej blaszanki polewała na ręce i w ten sposób się toaleta odbywała. No więc <clears throat> idąc do takiej toalety, kogo ja słyszę z daleka, bo to była ogromna cela, nas było pewnie sto pięćdziesiąt, no może i więcej. I słyszę głos Hani Ruszczycowej. I ona zaczyna. Otwórz okno. A tam ktoś jej coś tam mówi, a ona odwraca się do drugiej. Nie myj się, bo w kącie mokro. No więc ja podchodzę i mówię, świetny rym, Hania. A ona zdrętwiała, rozumiesz. Ja się szybko zorientowałam, że mamy się tu nie znać.
I mówię, halo, miejsce, ja muszę się umyć. I to ta Hania gdzieś się tak rozpłynęła. I ona potem do mnie wieczorem podpełzła i mówi, słuchaj, ja tutaj nie nazywam się Ruszczycowa. Powiedziała mi swoje nazwisko prawdziwe. I najlepiej, żebyśmy się nie spotykały za często. No i dobrze. I tak to było. I byłyśmy tak chyba z pięć dni, sześć. Ułożyłyśmy jednak piosenkę o tym myciu. A brzmiała ona tak. Bijcie w dzwony, ryczcie w surmy, hej, bo zamknięli nas do turmy, hej. Wilnianeczek wdzięczne kolo, hej, spędza tutaj czas wesoło, hej, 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 hej. Otwórz okno, zamknij okno, hej, nie myj się, bo w kącie mokro, hej. Nie, to już przeskoczyłam jedną zwrotkę, bo potem było <clears throat> piąta rano, każda chrapie, hej, a tu strażnik do drzwi drapie, hej, padją wola przez Judasza, hej, czas wynosić już paraszę, hej, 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 hej. A to wiesz, pełniutka dziewczyny nasiusiały, no to wiesz, ze cztery ledwie, ledwie wytaskały ją na korytarz. Myślę sobie, coż to za takie święto, tak wymalowane, tak jasno. I żarówka taka osłonięta z takim lekkim kloszikiem. Bo tak to wisiała zawsze żarówka na sznurku, jak gdyby, i tak świeciła w oczy, że nie sposób było patrzeć na nią. No <clears throat> i ja wiesz, tak rozglądam się, to napisałem mamusiu, dostałam dwadzieścia pięć lat, potem drugie, wywiozą mnie pewnie na Sybir i ja tak wiesz, głowę automatycznie podnoszę na sufit. Czy tam też? A ten śledowatel jak walnie pięścią w stół, przy którym siedział. <laughs> Ja podskoczyłam na taborecie, patrzę na niego, a on mówi, czego, blać, jeszczysz na patolkie? Czego ja szukam na suficie?
Czyli czego szukasz na suficie?
Tak.
Mhm.
No. <clears throat> I ja mówię, ja nic chyba nie pamiętam. Pewnie nic mu nie odpowiedziałam nawet na to. I potem uznał, że już jestem urobiona do rozmowy. I on mnie znowu zaczyna czytać moje zeznania, które ja już, wiesz, któryś raz słyszę. A ja i tak przychodziłam do celi i powtarzałam to, jak, wiesz, jak rotę. Bo spać nie może człowiek po, po przesłuchaniu od razu. No to ja jeszcze powtórzę całe te przesłuchanie i potem tak jakoś. No ale nie mogę powiedzieć, tylko ten jeden incydent był taki właśnie, że on i to tak znienacka mnie przestraszył tym uderzeniem w ten stół. No i ten słownik taki użyty został do tego. Ale potem nigdy, nigdy nic takiego nie było. A już jeżeli chodzi o rozmowy z prokuratorem, który już mnie skierował do zwolnienia, to ja nie mogę się wydziwić do dziś dnia. Jak to było i dlaczego tak było, że ten człowiek, on nie robił wrażenia, że on jest Rosjaninem. Podobny był trochę z twarzy do Henia Czyża, tego dyrygenta. A to był przecież nasz kolega, mój rocznik. No i, i tak znaliśmy się u profesora Żebrowskiego, byliśmy członkami chóru międzyszkolnego. Ładysz razem z nami śpiewał w tym chórze.
To w jakiej szkole było? W jakiej szkole to było?
Słucham? Ja chodziłam do szkoły dwudziestej siódmej podstawówki, ale chór międzyszkolny to była instytucja, z której z każdej szkoły najlepsze głosy były kierowane. I profesor Żebrowski go prowadził. Był piękny chór, piękny. Także <clears throat> ten, jak spotkałam Żebr- tego Ładysza, bo ja nie wiedziałam, że on też jest, wiesz, konspiratorem i że, bo on mieszkał daleko ode mnie. Ale proszę ciebie, ja spotkałam go w Miennikach. Chodziłam szukać moich chłopaków z mojej brygady po wszystkich barakach i tych stodołach. Wchodzę, kto? Ładysz. A co ty tu robisz? On mówi do mnie. Ja mówię to samo, co i tu, co i ty. Siedzę! <laughs> A on w śmiech. No i tak żeśmy, wiesz, pogadali. Zawsze przychodziłam <clears throat> po opatrunkach, rano było. Myśmy nas wzięli od razu do sanczaści, bo chciałyśmy uporządkować i wyszykować salę opatrunkową.
Mieliśmy przez to domek z dachem, z oknami, z wszystkim. Teraz jak byłam w Miednikach właśnie, myśmy zboczyli, żeby zajechać do Miednik. Jak byłam teraz, chyba no ile, dziesięć lat temu, z naszą grupą wileńskich, to proszę ciebie, ktoś mnie tak jakby, bo ja cały czas w autobusie, w autokarze, jak jechaliśmy, to naciągali mnie na opowiadania. Kazia, ty tak dobrze opowiadasz, opowiadaj mu, droga nam się nie dłuży. I sadzali mnie koło kierowcy, dawali mikrofon i ja im opowiadałam.